Dzień dobry. Mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa w środę pierwszego października do Biblioteki Elbląskiej na kolejne spotkanie autorskie. Tym razem naszym gościem będzie fenomenalny autor Michał Witkowski, autor znanych, bardzo lubianych i nagradzanych książek, między innymi Lubiewa, Fototapety, Barbary Radziwiłłówny z Jaworzna Szczakowej, Drwala czy Zbrodniarza i dziewczyny i ostatniej Wiara autobiografia. To jest pierwszy tom autobiografii, w której autor opowiada o swoim dzieciństwie i dorastaniu w czasach P R L u. Przepiękna książka, w której tak naprawdę dowiadujemy się, co ukształtowało Michała Witkowskiego, pisarza. Ja zapraszam przede wszystkim na spotkanie z bardzo ciekawym człowiekiem, bardzo oryginalnym, którego książki iskrzą humorem, są pełne autoironii, no i są bardzo charakterystyczne w stylu. Nawet zostało uknute takie powiedzenie Witkowszczyzna. Ja zapraszam serdecznie w środę pierwszego października do Biblioteki Elbląskiej. Na pewno będzie to spotkanie, które długo pozostanie w Państwa pamięci.